Cześć, witam w pierwszym w nowym roku odcinku. I dzisiaj powiem trochę o tym, co tu się dzieje z dużą rakietą. Teraz już to jest Sazan Mark trzy. Więc jakby jakie zmiany zaszły względem wersji, która się rozbiła. Po pierwsze, może to ciężko pokazać, ale rakieta jest o około siedem centymetrów dłuższa. Ze względu na to, że musiałem dodać ten segment oraz to. Ten jest, ponieważ było tutaj wgniecione, więc część została odcięta mniej więcej taka i zastąpiona kawałkiem, który miałem. A to ze względu na nowy system odzysku. O tym trochę później opowiem. Trochę zmienił się tył, a mianowicie dodałem blokady na silniki, dzięki czemu nie wypadną i nie ma też już y, dziury, przez którą miały wylatywać gazy, ponieważ tym razem rakieta będzie korzystała z tradycyjnego odzysku, czyli na wyrzut z silnika. Przy czym dalej będzie mogła też latać przy okazji z silnikiem hybrydowym, tylko na takiej zasadzie, że musi być hybrydowy oraz zwykły. Jest to, nie jest to optymalne rozwiązanie, ale gwarantuje to, że jest to sprawdzone. W wersjach rozwojowych oczywiście będzie można dać odzysk elektroniczny, no bo tak jak wcześniej dół jest wymienialny, tutaj śruby i podobnie też wymienialna będzie góra. Tutaj są dwa spadochrony, jeden mały pomocniczy, który ma wyciągnąć duży spadochron, taki sam jak w wersji Mark dwa. Głowica tu jest z takim przedłużeniem ze względu na to, że ona jest z papieru i chodziło mi o to, żeby jak najlepiej pasowała do średnicy samej rakiety. Tam jest jakiś mniej więcej milimetr różnicy tylko. W środku ma ono, ona kartonowe rusztowanie i jest pomalowana farbą czarną, matową. Generalnie reszta rakiety, tak jak poprzednio, jest oklejona folią winylową. Tutaj za dużo się nie zmieniło. Zmienił się tylko numerek na trójkę rzymską. I mam nadzieję, że uda mi się w następnym tygodniu tą rakietę odpalić, jeśli silniki przyjdą. Więc to by było na razie tyle. Serdecznie dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.